Sienkiewicz i Prus, dwaj wielcy pisarze pozytywizmu, od zawsze przeciwstawiani sobie. Henryk Sienkiewicz, symbol sukcesu, przystojny, lubiany, nagradzany. I Bolesław Prus, równie zdolny, ale niedoceniany, nielubiany i nieszczęśliwy. Co ich łączyło, a co dzieliło? Czy była to zawiść artystyczna, czy coś więcej? A przede wszystkim najważniejsze pytanie. Czy jadali razem posiłki i kiedy? Na te pytania odpowiemy w nowym odcinku Domowej Bibliotekarki Sensacje literackie XIX wieku uczty. Zapraszam. Adam Bereza, oddany i wieloletni przyjaciel Prusa, bez zażenowania pisał o konflikcie dwóch pisarzy.
Hołdy, przekłady na języki obce, oblęgorek, wszystko to truło po trochu Prusa. Nie mówił tego nigdy i nikomu, nawet najzaufańszym, najbliższym, ale tak było. Po cichu, w tajemnicy, może nawet przed samym sobą. Zazdrościł trochę głośniejszego powodzenia i laurów swojemu antagoniście. Sienkiewicz uważał się niewątpliwie za coś o wiele od Prusa wyższego, a kto na nich bliżej patrzał, dojść musiał do wniosku, że wzajem się nie kochali.
Czy zawsze łączyła ich tylko nienawiść i czy rzeczywiście poszło tutaj o sukcesy literackie? Analiza faktów wskazuje na coś innego. Przyczyn wzajemnej niechęci możemy szukać na przyjęciach i ucztach w warszawskich salonach. Ale zacznijmy od początku. Bolesław Prus, rówieśnik Henryka Sienkiewicza, przybywa do Warszawy. Studiuje na tym samym uniwersytecie co Henryk. Wszystko wskazuje, że to on będzie gwiazdą. Pisze popularne felietony, odwiedza słynne salony. Salon pisarski Deotymy, jeden z najważniejszych salonów tamtych czasów. Być może tam właśnie poznaje Sienkiewicza. Adam Zalewski pisze o tym salonie tak.
Bywało tam mnóstwo osób z najrozmaitszych sfer. Literatura spotykała się z finansami i arystokracją. Wszystko, co miała Warszawa w jakimkolwiek kierunku wybitniejszego, przesuwało się przez te salony, a świat modny i elegancki uważał za rzecz szyku bywać na czwartkach. Ale przyczyn wzajemnej niechęci należy chyba szukać w innym salonie, w salonie Heleny Modrzejewskiej. Helena Modrzejewska, słynna polska aktorka, prowadziła salon artystyczno-arystokratyczny. Tu Prus również początkowo był gwiazdą, ale ostatecznie przegonił go Sienkiewicz. Prus zemścił się. Rozsiał rodzaj plotki na temat romansu Heleny Modrzejewskiej z Henrykiem Sienkiewiczem. Narzeczona Sienkiewicza zerwała z nim korespondencyjnie, a Sienkiewicz opisał Prusa jako krytyka Ostrzyńskiego w swojej noweli. Jest to dziwny człowiek, a raczej dziwny literat. Kto by uwierzył, że tajemnicą znaczenia Ostrzyńskiego i racji jego umysłowych bytów jest to, że Ostrzyński nie lubi i nie szanuje talentów, zwłaszcza pisarskich, i że po prostu żyje z lekceważenia ich. Ma on dla nich pogardę człowieka, któremu poprawność życiowa, pewna doraźna bystrość i wielki spryt zapewniają w życiu towarzyskim ustawiczne nad niemi zwycięstwa. I trzeba go widzieć na sesjach, na zebraniach artystycznych, literackich, na obiadach jubileuszowych, z jaką pobłażliwą ironią traktuje ludzi, którzy w zakresie twórczości mogą 10 razy więcej od niego, jak ich przyciska do muru. <clears throat> Jak ich miesza swoją logiką, swoim rozsądkiem, jak im narzuca swą literacką powagę. Przyszłość zrobi między tymi ludźmi porządek. Ponadaje rangi i wyznaczy każdemu odpowiednie miejsce. Ostrzyński jest nadto sprytny, żeby nie miał o tym wiedzieć, ale w duszy drwi z tego. Dość mu, że w chwili obecnej więcej znaczy i że bardziej się z nim liczą niż z lepszymi od niego. Prus nie był mu dłużny. W swoich felietonach przedstawiał Sienkiewicza jako bawidamka i uwodziciela. Tak opisał jego spotkanie autorskie. Nareszcie przyjechał on sam. Najgorliwsi stronnicy twierdzili, że przyjechał ciągniony przez dwa mustangi z czerwonoskórym grumem na koźle. Spojrzałem w stronę katedry, na prawo i na lewo. Dwie grupy dam, niby skrzydła anielskie, a w głębi pod ścianą obwieszono lustrami garstka mężów usadzonych w półkolu.
Burza oklasków. Na białym tle drzwi zarysowało się coś czarnego, a na czarnym biały trójkąt, z ponad którego rozległ się głos. Tyłem i widział z prelegenta, bo fizjonomię jego pochłonęło 1000 par rozgorączkowanych oczu. Co czytał? O tym powie właściwy sprawozdawca. Rola moja jako badacza prądów opinii zaczyna się od tej chwili, kiedy czarny płat opatrzony białym trójkątem rozpłynął się w ostatecznej nawałnicy oklasków. Westchnienie, ocierania łez, łoskot krzeseł, wielkie wychodzenie, sądy. Stosunki zostały zerwane. Ferdynand Hoesick pisał jeszcze w liście do Kazimierza Tetmajera w 1889 roku z Zakopanego. Jadam obiady z Sienkiewiczem i Prusem. Czy obaj jednocześnie jedli z nim te obiady? Wątpliwe. Na kolację jubileuszową Sienkiewicza w towarzystwie cyklistów Prus mimo zobowiązań nie przybył. Zostawił list, ażeby przez następne ćwierć wieku ani na jeden dzień nie porzucaj roweru i pióra. Na pogrzebie Prusa Sienkiewicza nie było. Wymówił się chorobą. Tak zakończyła się rywalizacja obu pisarzy i tak kończy się nasz cykl Sensacje literackie XIX wieku. Przygotowane specjalnie na Tydzień Bibliotek. Żegnam Państwa. Do zobaczenia.